Do nauki nawrotu będziemy potrzebowali płetw, do tego jeszcze będziemy potrzebowali nosek. Płetwy po to, aby prędkość była napływowa większa do nawrotu, która pomoże nam ten nawrót zrobić spokojniej, łatwiej, bez żadnego, bez żadnych problemów. Nosek będzie nam potrzebny w trakcie nawrotu, woda nie wpadała nam do nosa. Dzięki temu będziemy mogli skoncentrować na samym nawrocie, a nie na pozostałych rzeczach.
Witajcie! Naszą propozycją trenowania nawrotów będzie rozbicie go na poszczególne elementy i ćwiczenie osobno każdej z faz. Trafiają do Ciebie nasze pływackie materiały? Kliknij łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał Przyspiesz. A jeśli są jeszcze jakieś niejasne elementy kraula, których nie jesteście pewni, opiszcie je w komentarzach, a my postaramy się pomóc. W ćwiczeniu pierwszym zwróćmy uwagę na początkową fazę nawrotów. Kluczowe będzie tu złapanie prędkości dzięki pracy nóg w płetwach, ustawienie rąk wzdłuż tułowia oraz jednoczesne kopnięcie nogami do delfina i atak głową w celu przerzutu nóg. Wykonanie tego prostego przewrotu umożliwi nam dynamiczne złożenie się ciała dzięki głowie idącej w stronę kolan. Pomóc ma nam w tym krótkie kopnięcie obu nóż i lekkie zaparcie się dłońmi o wodę. Zwróć uwagę na to, aby po przerzucie nóg nad wodą zachować kąt dziewięćdziesiąt stopni w stawie kolanowym. Będzie to ćwiczenie bardzo istotnego elementu nawrotu, a mianowicie poprawnego ustawienia nóg na ścianie chwilę przed odbiciem. W ćwiczeniu drugim początkowa faza ćwiczenia nie różni się od pierwszego. Dodajemy za to element dynamiki oraz wykończenie przewrotu wydłużeniem się ciała i ustawieniem rąk za głową w pozycji na plecach. W trakcie przerzucania nóg i składania się ciała zwiąż ręce za głową, wyciągnij się i zatrzymaj na dłuższą sekundę, wypuszczając powietrze. Do trzeciego ćwiczenia potrzebować będziemy już ściany oraz oznaczeń na dnie basenu. Linia końcowa to miejsce, gdzie nasze ręce ustawione być już muszą wzdłuż tułowia, a ustawienie nóg na ścianie odbywać się powinno trzydzieści do czterdziestu centymetrów pod taflą. Krótka pauza po przerzucie nóg pozwoli dobrze ustawić nogi na ścianie i spokojnie związać ręce za głową. To właśnie teraz istotne będzie wykorzystanie kąta prostego w stawie kolanowym, aby jednocześnie mieć możliwość mocnego odepchnięcia się od ściany i zachowaniu odpowiedniej odległości pięt od pośladków. Po odbiciu w tym ćwiczeniu pozostańmy jeszcze na plecach, utrzymując zanurzenie całego ciała pod wodą z biodrami ustawionymi równolegle do dna. Przed nami połączenie wszystkich elementów w całość, czyli ćwiczenie czwarte. Napływając całym stylem, zatrzymaj jedną rękę przed sobą, drugą dołóż do niej, a następnie obie ręce ściągnij do bioder. W momencie osiągnięcia pozycji z rękoma wzdłuż tułowia, od razu w jednym ciągu wykonuj kopnięcie i atak głową. Ćwiczenie czwarte różni się od poprzedniego tym, że ciało delikatnie zaczyna przechodzić na brzuch w momencie kontaktu nóg ze ścianą w taki sposób, że przed odepchnięciem nasze biodra odkręcone są około czterdzieści pięć stopni w stosunku do dna.
Po odbiciu wykonaj kopnięcia do delfina, przetaczając się na brzuch i utrzymując wciąż całe ciało zanurzone delikatnie pod taflą. Ćwiczcie dzielnie i zadawajcie nurtujące Was pytania w komentarzach. Pozdrawiamy, Team Przyspiesz.